Witam serdecznie, Katarzyna Stypuła. W ten piękny, aczkolwiek trochę zimny już dzień, bo jest koniec listopada. Witamy Was w parku Muzeum Zamoyskich w Kozłówce. Za mną już widać, gdzie się znajdujemy. I dzisiaj wybraliśmy się potowarzyszyć ogrodnikom w pracach przy okrywaniu już róż na czas zimowy. Jak wiecie, tutaj mamy przewspaniały zespół pałacowo-parkowy i za mną znajduje się cały barokowy, piękny francuski ogród, który utrzymany jest idealnie przez ogrodników. Oczywiście wszystko opiera się na osiach symetrii i taką bazą mamy tutaj rośliny zimozielone. Można zauważyć, że już większość z nich została okryta na zimę. To oczywiście pozostaje i pozostają w ogrodzie róże na zawsze. Dodatkowo w okresie letnim sadzone są wszelkiego rodzaju rośliny jednoroczne w tysiącach sadzonek i jest przy czym pracować, więc dzisiaj zabiorę Was i pokażę, jak tutaj rośliny są przygotowywane do tego okresu zimowania. Jesteśmy naprzeciwko figur wykonanych z roślin zimozielonych, w tym wypadku tuja, i spójrzcie, ponieważ kształt duży i musi być precyzyjny i idealny, to spójrzcie, taką osłonę stosują tutaj ogrodnicy, bo jak wiecie, opady śniegu potrafią, mocne zwłaszcza, wyczyniać różne szkody. Jeśli chodzi o nasze rośliny, to tutaj mamy wspaniałe zabezpieczenie przed mocną pokrywą śnieżną. Tutaj tak samo kule owinięte już zieloną siatką, która właśnie nam to super zabezpieczy, tak żeby rośliny zbyt nie nadmarzły i nie został uszkodzony ich kształt. Róże okrywowe, zobaczymy, zobaczmy, zostały już tutaj krócej przycięte. Pewnie będą jeszcze zadołowane i przykryte ziemią, a my teraz podejdziemy sobie do róż piennych. Już kilkuletnie, można powiedzieć stare sadzonki i sposób, który zawsze, zawsze Wam polecamy, czyli spójrzcie, nagięty cały pień i korona po lekkim oczywiście przycięciu, niekoniecznie, ale jeśli korona jest już zbyt duża, tak jak w tym wypadku róża okrywowa płacząca, która już miała ogromną koronę, została tutaj przycięta i całe korony są obsypane. Spójrzcie na wszystkie tutaj miejsca. Przygotowane już są super do zimowania, bo jednak takim najlepszym izolatorem zawsze będzie ziemia. Ogrodnicy nie ustają w pracach. Wszystko jest idealnie szykowane na okres zimowy. Spójrzcie tutaj powiązane hortensje. Podejrzewam, że są to odmiany jednoroczne, kwitnące na jednorocznych pędach.
Ale mimo wszystko, żeby nie nadmarzły, być może będą jeszcze dodatkowo okryte chochołami. A teraz są taki super sposób przygotowania, który potem znacznie ułatwi nam pracę i dalsze zabezpieczenie już nasadzenie takiego kaptura, najczęściej z agrowłókniny grubej, zimowej, która doskonale ochroni nasze rośliny. Jesteśmy teraz już z tyłu w parku, za pałacem. Zegar właśnie wybił dziesiątą i spójrzcie. Tutaj kule chyba z cisu, trudno mi jest powiedzieć, czy to tuja, bo przez siatkę tą maskującą nie bardzo jest widać, ale chyba to jednak tuje są. No i fontanna na środku również osłonięta. Trochę czujemy się tutaj jak w takim grze komputerowej japońskiej, w której są dodatkowe elementy, ale spójrzcie, z jaką pieczołowatością ogrodnicy szykują tutaj się do sezonu tego zimowego. No i spójrzcie, niestety te puste rabaty to miejsce, gdzie kwitły nam rośliny jednoroczne. Nic po nich nie zostaje. Kolejny sezon to będą kolejne nasadzenia w tysiącach sztuk wszelkiego rodzaju roślin jednorocznych. Obrzeża pozostały i wyznaczają to miejsce, a wszystkie te rośliny zimozielone, które pozostają, są doskonale okrywane. Spójrzcie, wszystkie szpalery z bukszpanu również zabezpieczone na okres zimowy i róże, które jeszcze starają się kwitnąć, ale ten mróz, który ostatnio już mieliśmy, przyspiesza trochę opadanie liści, bo wcześniej mieliśmy jeszcze wszystkie sadzonki pełno, w pełni liści, a teraz jednak ten mróz troszkę już tutaj uszkodził nam je. No i idziemy w stronę rozarium. Jesteśmy teraz w centralnej części parku. Wcześniej w miejscu tym było tylko i wyłącznie trawa. Została zagospodarowana z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy, jaką obchodziło muzeum swojego istnienia. I ponieważ tej rocznicy w roli głównej towarzyszyła róża, nie mogło oczywiście zabraknąć nasadzeń, nowych nasadzeń z różą w roli głównej. Rozaria podarowała róże tak, żeby można było stworzyć to przepiękne miejsce, które rzeczywiście tutaj rozświetla i ozdabia cały centralny, całą centralną część ogrodu. Mamy tutaj wszelkiego rodzaju odmiany, od odmian okrywowych przez, poprzez odmiany wielkokwiatowe, historyczne. W roli głównej mamy odmianę pnącą, w wszelkiego rodzaju kolorach, odcieniach, barwach. Także latem miejsce to bardzo tętni życiem, no a w tym momencie ogrodnicy już przygotowują tutaj rozarium do zimowego snu.
Konstanty Zamoyski, tworząc tutaj swoją reprezentacyjną posiadłość, miał na myśli posiadłość, jakbyśmy powiedzieli w naszych czasach, mega elegancką i stąd właśnie również, ponieważ kochał się w tym stylu barokowym, tak stworzył tutaj ogród. Wszystko opiera się na idealnych osiach symetrii, wszystko musi być dopracowane, dopieszczone, elegancko wykończone. No i tak jest również tutaj, spójrzcie, wszystkie rabaty różane są otoczone idealnie wyprofilowanym obrzeżem na planie koła. Oczywiście wykończone są również ścieżki kamykiem, tak żeby to wszystko ze sobą współgrało i żeby jedno zdobiło drugie. W tym momencie rabaty są jeszcze nie przykryte. Żeby można było wykonać takie prace, ogrodnicy przycięli sobie tutaj już róże, co znacznie im ułatwi pracę, bo przede wszystkim muszą tutaj wykonać plewienie, usunąć chwasty, które gdzieś tam nam, mimo wielokrotnego plewienia w sezonie, ale mimo wszystko gdzieś tam się jeszcze pojawiają. Także po pierwsze przycięcie tych krzewów, żeby można tutaj było wejść i z wszelkiego rodzaju graczką, i, z, i z potem z szpadlem, z ziemią. I następnie potem już pokażemy dalej, przejdziemy, obsypujemy róże ziemią, co najlepiej chroni nam właśnie na okres zimowy wszelkiego rodzaju krzewy zimujące tutaj cały rok w gruncie. Jesteśmy przed jedną z kwater. Tutaj mamy kwaterę z odmianami angielskimi, Mary Rose, L D Brathwaite i jeszcze kilka innych odmian. Zostały już przycięte, zostały już obsypane. Oczywiście po rozgarnięciu ziemi wiosną będą jeszcze ponownie skrócone, dlatego nie są przycięte zbyt krótko, tak żeby ułatwić pracę, ale żeby potem jeszcze z wiosny można było przyciąć te róże, żeby było jeszcze z czego. Także to wszystko, co nam wystaje ponad ziemię, jeszcze będzie można skrócić. To właśnie jest najbardziej narażone na przemarznięcie. Natomiast tutaj już miejsce okulizacji, te pędy tuż powyżej miejsca okulizacji są super osłonięte ziemią. Ogrodnicy już teraz rozpoczynają pracę po tych pierwszych przymrozkach, ponieważ dużo liści róże już dzięki temu zgubiły i wykonują tę pracę, dopóki jeszcze ziemia nie jest zmarznięta. Także jeśli Wy się jeszcze opóźnicie, możecie takie prace wykonać w grudniu, ale najlepiej jest patrzeć na takie długoterminowe prognozy pogody i pracuje nam się najlepiej wtedy, kiedy ziemia jest jeszcze nie zmarznięta, kiedy jest jeszcze sypka, niezbyt mokra, wtedy najłatwiej takie wszelkiego rodzaju prace ogrodowe wykonać. Stoimy teraz obok obelisku, na którym mamy różę pnącą New Dawn, bardzo przez Was lubianą, bo po pierwsze Ciekawy porcelanowo-różowy kolor, po drugie terminatorka, czyli bardzo odporna, po trzecie drobne, ozdobne liście. Jeszcze jest ich wiele na krzewie, choć troszkę mróz już zdążył nam tutaj ich usunąć. I co chciałam Wam pokazać, spójrzcie właśnie, jak powinny być prowadzone róże pnące. Teraz, kiedy jest mniej liści, nie ma kwiatów, doskonale to widać. Wszystkie pędy otaczamy, prowadzimy w poziomie. Czy jest to ścianka, czy jest to pergola, czy jest to płot, brama, ogrodzenie, czy tak jak tutaj obelisk. Pędy prowadzone są jak najbardziej w poziomie. To oczywiście nam zawsze jeszcze mobilizuje róże do mocniejszego, intensywnego kwitnienia, ponieważ z takich poziomych pędów wypuszczane są krótkopędy, które od razu zawiązują pąki kwiatowe i właśnie z nich mega pięknie nam kwitną. Wykorzystujemy czas, kiedy ogrodnicy są na przerwie, żeby ich nie praszyć, nie przeszkadzać im w pracy. I spójrzcie, ponieważ tutaj mamy rabaty ziemne, niczym nie wysypane, nie, nie obsypane ani korą, ani kamieniem. Kamień znajduje się tylko na ścieżkach, po których możemy chodzić. Dlatego rabaty nie są też mocno pryskane chemicznie, są tutaj wykonywane prace ręczne, czyli gracowanie kilka razy w sezonie wykonywane jest ręcznie, dlatego troszkę tej ziemi jednak mimo wszystko ubywa. Mimo wytrząsania chwastów podczas plemienia zawsze troszkę takiej ziemi się wynosi, dlatego spójrzcie tutaj na właśnie okres zimowy, jest przywożona dodatkowo ziemia, którą obsypujemy tutaj każdy z krzewów, co dodatkowo nam raz, że wzbogaca tą strukturę ziemi, bo wiadomo, róże jako krzewy ciągną, im lepsza ziemia, tym bardziej obficie kwitną. Także tutaj obsypujemy, a już po sezonie zimowym taka ziemia zostaje nam na tych rabatach, więc dodatkowo wzbogacamy tutaj całe to stanowisko, dosypując corocznie tej świeżej ziemi. Oczywiście, jeśli nie macie takiej możliwości i nie posiadacie takich nadwyżek dodatkowej ziemi, to gracując i używając szpadla, oczywiście możemy wykorzystać ziemię będącą dookoła sadzonki, po prostu nagarnąć na taką sadzonkę. Jeśli macie możliwość właśnie takiej ziemi, dodatkowo ziemi przekompostowanej albo kompostu, super, super już takiego, czy obornika, to zawsze wtedy możemy robić takie miksy, właśnie wzbogacić sobie taką ziemię i taką ziemią okrywać róże. Wydaje mi się, że korzystanie z obornika w takim właśnie okresie jesienno-zimowym jest lepsze, bo teraz słońce nam tak mocno nie operuje, mamy bardzo dużo wilgoci w powietrzu i w glebie, i często opady deszczu i śniegu, więc ten obornik będzie się tak super rewelacyjnie przez ten okres zimy powoli rozkładał, wnikał do gleby, nie będzie tak mocno parował jak z wiosny i to dodatkowo bardziej procentuje przy właśnie naszym okładaniu, okrywaniu róż jesienią, jeśli za-, zastosujemy właśnie obornik teraz. Jesteśmy teraz w starej części, pierwszym rozarium, które było stworzone. Ma tutaj super wystawę, bo jest osłonięte tutaj budynkami, więc tutaj nie hula nam całkiem jak na przestrzeni otwartej wiatr. Dodatkowo ma piękną wystawę słoneczną, lekko ukośna.
Działka, więc to też dodatkowo pięknie nachylona w stronę słońca, idealna na winnicę. Tutaj mamy róże. Jedynym minusem chyba tej starej części Rozarium jest to, że tutaj niestety odmiany nie są podpisane, więc jeśli będziecie na tej nowej części, która została niedawno utworzona, tam każda odmiana jest podpisana, więc jeśli chcecie zaobserwować, zobaczyć, jak wygląda, kwitnie dana odmiana, to możecie sobie przeczytać na tabliczce i zawsze jest pewność, jaka ta odmiana kwitnie. Natomiast tutaj tego nam brakuje, ale poza tym róże przepiękne, jak mogliście widzieć na naszych filmikach z lata. Zapraszam, żeby się cofnąć i sobie taki zrobić super filmowy wieczór, podziwiać, jak właśnie kwitły tutaj wszystkie te odmiany latem. I trzeba wszystko zabezpieczyć.
Tak, tak.
Ziemia skąd, skądś z zewnątrz, czy tutaj gdzieś przywożona jest?
Nie, z zewnątrz jest y, przetrzymywana tam na koło kompostowników. Nasza. Znaczy ona została zamówiona. Ktoś tam przywiózł i oczekuje właśnie na okrycie zimowe.
Potem z wiosny jeszcze będą rozgarniane i będą jeszcze krócej przycinane, prawda?
Tak, tak, tak.
Sadzone.
Tak będę.
No właśnie. A te wszystkie róże tnące, które tutaj są, są jeszcze przykrywane, czy nie?
Przykrywane włókniną. Tak, tak.
Agrowłókniną zimową.
Żeby nie zmarzły.
Sprawdza się?
Tak, bardzo ładnie. O, ta na przykład była słaba w tamtym roku, ale w tym roku bardzo ładnie się rozrosła.
Rozrosła się.
Mhm. Jak widać.
Najbardziej kolorowy akcent w danej chwili w ogrodzie, kiedy znikły już wszystkie kwitnące rośliny i jednoroczne, i krzewy róż, to pozostają jeszcze kolorowe pawie, bo oczywiście w tak eleganckiej rezydencji jak tutaj nie może zabraknąć reprezentacyjnych ptaków. Na dzisiaj to tyle, żegnamy Was serdecznie.